Czy prowadząc firmę i posiadając ADRy jako kierowca muszę w jakiś sposób wpisać to do firmy?
No nie, prowadzenie działalności gospodarczej związanej z transportem już jest wpisane, bo musiał pan to zrobić. Uzyskał pan licencję lub zezwolenie na wykonywanie zawodu przewoźnika drogowego, więc nie trzeba niczego więcej. Można wykonywać każdy jeden transport. Ale wykonując przewozy towarów niebezpiecznych, oczywiście trzeba posiadać dodatkowe uprawnienia jako kierowca. Trzeba posiadać również współpracę z doradcą DGSA i to w zupełności wystarczy. Warto też pamiętać o tym, że trzeba składać sprawozdania roczne wojewodzie, wykonując te przewozy do 28 lutego. Nie czekajcie Państwo do ostatniego dnia lutego, bo można sobie źle zinterpretować przepis. Przepis mówi jasno i wyraźnie, do 28 lutego trzeba złożyć sprawozdanie z przewiezionych ładunków, które nie podlegały wyłączeniu na podstawie ustawy o przewozie towarów niebezpiecznych. Ale w urzędzie w żaden sposób tego nie zgłaszamy.